Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Dzisiaj ponownie będę gotował Muzeum Dom PRL-u w Toruniu. Przygotuję dla Was dzisiaj kilka kulinarnych ciekawostek. W czasach PRL-u, kiedy obowiązywał zakaz indywidualnego handlu, który kojarzył się władzy ludowej z kapitalizmem, szczególnie w miastach, był utrudniony dostęp do mięsa. Polacy radzili sobie na różne sposoby. W miastach pokątnie produkty takie sprzedawały tak zwane baby. Kto mógł hodować własny inwentarz w mieście, trzymał go często na balkonach lub w piwnicach. Zanim w domach pojawiły się lodówki, na balkonach trzymano również mięso i wędliny w słojach lub w skrzynkach. Polska szynka była produktem bardzo cenionym, ale w pewnym momencie eksport zakończyła negatywna opinia inspektora Departamentu Weterynarii USA. Przyczepiono się, jak można się domyślić, do warunków produkcji. Dzisiaj wszyscy mamy dostęp do świeżego mięsa, więc czas na gotowanie. W czasach PRL-u jadano gularze, fasolkę po bretońsku, również i leczo. Ja przygotuję swoją wersję, którą pamiętam z dawnych lat, czyli z dużą ilością marynowanej papryki i pieczoną karkówkę. Mięso czasami można było dostać i królowało na niejednym stole, zwłaszcza w niedzielę. Moje danie zacznę od pokrojenia cebuli w grubą kostkę. Wszystkie składniki tego dania musiały być widoczne na talerzu. Do garnka wleję olej. Świetnie sprawdzi się smalec. I wrzucamy cebulę. Do tego kiełbasę, którą zawsze można było dostać w sklepie. Jadano ją z chlebem, a jak zostawała w lodówce, wrzucało się do fasolki po bretońsku najczęściej. I takie grube kawałki dorzucę do cebuli. Wszystko przesmażę na złoty kolor. Moje paprykowe leczo musi mieć dużo warzyw. Więc seler pokrojony w kostkę, marchewka. Marchewka zawsze lekko wysładza danie. Papryka świeża, pokrojona w kosteczkę. Czosnek, 2-3 ząbki pokrojone w plasterki. I pach do garnka. Por pokrojony również w kostkę. Wszystko łączę w garnku. Spora ilość słodkiej papryki.
Pieprz czarny, grubo ziarnisty, będzie dobrze wyczuwalny w naszej potrawie. Czosnek niedźwiedzi. I nie może się obyć bez majeranku. Zamieszam. Dodam łyżkę masła i wszystko oprószę delikatnie mąką. Ona musi się lekko przesmażyć, zagęści trochę potrawę, ale też doda aromatu i smaku oczywiście. Jeszcze raz wszystko dokładnie wymieszam. Można dodać koncentrat, ale ja wybrałem ketchup. Ketchup Polskie Przetwory jest produktem polskim. Jest robiony z pomidorów, z których większość rosła koło Włocławka. Czas na sporą ilość ketchupu. Lekko wysłodzi mi danie, ale o to chodzi. Ketchup był pikantny, więc mamy dwie wersje. Słodkość i pikantność w jednym. Wszystko przykryję wodą. Niech się pogotuje, całość się zagęści. Wszystkie smaki się połączą i o to właśnie w tym daniu chodzi. Mówiłem, że danie podam z karkówką, więc czas na karkówkę. Na patelnię wleję olej. Się rozgrzeje dobrze. Wcześniej rozbiłem plastry karkówki. W dawnych czasach musieliśmy robić to bardzo cienko, bo mięso było albo niedostępne, a też nie było tanie. Więc musiało starczyć dla każdego, aby mógł każdy posmakować. Usmażę na złoty kolor. Odrobina pieprzu. Nie pamiętam, czy były mieszanki przypraw, więc robię tak, jak robiłem to kiedyś. Sól, pieprz, ewentualnie suszone przyprawy. W tym przypadku rozmaryn. Nasze warzywka się już pięknie rozgotowują, ale jeszcze je bardzo widać dokładnie. Karkówka się smaży, a ja wrzucę do garnka jeszcze fasolkę w pomidorach. Wszystko już jest miękkie, więc po wrzuceniu fasolki nie będę gotował zbyt długo. Papryka marynowana. Chyba produkt, który zawsze można było dostać i wszędzie. Pokroję w grube kawałki. Dokładnie tak jak pozostałe składniki wcześniej. I całość ląduje w garnku. Zamieszamy. Wszystko pięknie zgęstniało.
Pachnie paprykowo, pomidorowo. Karkóweczkę odwrócimy. Pokroimy natkę pietruszki. Czy to jest ten smak, który pamiętam? Doskonale. Karkóweczka już prawie jest gotowa, ale prawie, więc to jest ten moment, kiedy mogę włożyć kawałek chleba. Wciągnie tłuszcz i przyprawy, na którym smażyłem karkówkę. Jeszcze tak na koniec ząbek rozgniecionego czosnku. Dorzucę na patelnię. Chciałbym, aby był chrupiący, więc chwilę poczekam i zaraz będę gotowy do jedzenia. Chlebek gotowy, czyli tak zwany zapychacz, ale jak jest smaczny, to też podkreśli smak potrawy. Na spód odrobina ulubionej sałaty. I nasza gęsta fasolka z papryką. Bardzo kolorowa, smaczna. Zatopi się w chleb. I na to wszystko konkretny kawałek mięsa. I moje danie z czasów PRL gotowe. Takie pamiętam. Mięso, dobra fasola z pomidorami, pyszny chleb. Smacznego. Problem dostępności do mięsa rozwiązywano na wiele sposobów, ale podstawą diety do połowy lat 80. były ziemniaki. Z ziemniaków przygotowano wiele potraw, tak jak baby, kluski czy różnego rodzaju placki, ale najczęściej podawano ziemniaki gotowane z siadłym mlekiem i cebulką. Mleko w czasach PRL-u miało zrekompensować braki białka zwierzęcego. Czasem do powszechnego użytku weszły butelki wielokrotnego użytku, które były dostarczane bezpośrednio do domu. Zdarzało się, że zimą takie mleko zamarzało, a latem kisło. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia.